O co chodzi w tym proteście?
Dzień dobry, szanowni mieszkańcy. To tak naprawdę nie jest protest, tylko prośba do pana starosty, aby zmienił decyzję i wznowił rekrutację, po, ponieważ wtedy się okaże, czy jest faktycznie potrzeba, czy nie.
A rekrutację do jakiej szkoły?
Do klasy dla młodzieży z niepełnosprawnościami w stopniu lekkim w szkole powiatowej numer dwa w Kościerzynie.
A czy do tej pory był, była rekrutacja?
W zeszłym roku również nie było. W tym roku, także roku szkolnym, także nie ma być rekrutacji. De facto szkoła zostanie zamknięta.
A czy pan jako wiceprzewodniczący Rady Powiatu, pan jak gdyby nie jest przedstawicielem władzy?
Przede wszystkim decyzję podejmuje pan starosta i zarząd. Ja jestem niestety w opozycji i walczę tutaj o tych, którzy są najsłabsi.
A proszę jeszcze powiedzieć, od kiedy pan protestuje?
Od dwudziestego pierwszego marca jestem tutaj codziennie, aby pro, w sumie proszę pana starostę, aby zmienił decyzję i wznowił rekrutację. Apeluję do sumienia pana, pana starosty. Nie wiem, czy pan starosta zmieni decyzję, ale uważam, że kropla drąży skałę i warto przede wszystkim walczyć o interes mieszkańców i tych najsłabszych również.
A czy pan ma jakąś informację na ten temat, czy są chętni, czy byliby chętni rodzice tych, tych osób, czy
Tak, oczywiście. Mam informację, z której wynika, że co najmniej pięć osób jest chętnych, aby się zapisać.
z jakimi reakcjami się pan spotkał tutaj, jeżeli stoi pan przed budynkiem starostwa powiatowego i jak wchodzą pracownicy, jak wchodzi starosta, czy rozmawiają z panem, rozmawia z panem starosta, czy jak reaguje na pana?
Przede wszystkim, panie redaktorze, chciałbym jedną rzecz bardzo podkreślić. Mieszkańcy, którzy przechodzą tutaj, bardzo trzymają kciuki i są za tym, aby ta klasa powstała, żeby ta rekrutacja była wznowiona. A jeśli chodzi o pana starostę, jest mi przykro, ponieważ wyłącznie odwraca głowę.